Siema, z tej strony Szymek TM. W poprzednim odcinku pokazałem wam, który jestem w liście polskich youtuberów i o dziwo przyrost się powiększył. Daliśmy radę przegonić Crusade'a i Homa. Myślę, że w następnym odcinku, który pojawi się za 4 dni, damy radę wskoczyć na 1411 miejsce. Dzięki za aktywność pod ostatnim filmem i zapraszam do oglądania. Dobra, siema, jestem już na arence. No i dużo z was pisało, że Szymek, coś tam nie działa, coś tam nie działa z Exeterem i mieliście rację, nie? Popełniłem faila według mnie roku, nie? Nie podam wam tej wersji tego Exetera, gdzie nie można było pisać komend, nie? Masakra, sorry. To chyba ktoś się tep... Bez komentarza, nie? Jeszcze tego nie naprawili, serio. Masakra, co tu się dzieje? Naszym celem jest teraz dostać się do 1300 miejsca, 1300 miejsca, można to tak powiedzieć, nie wiem. Ale myślę, że damy radę. Trzeba mieć ponad 25 tysięcy subskrypcji. Akurat na tym miejscu jest Wigeusz, ten, który nagrywa, ten co komentuje tak filmy. Aj, aurę włączył chyba, albo nie wiem. <laughs> Dobra, nieważne. Idziemy na inny serwer sprawdzić, bo pisaliście, że na Jasiu już nie działa, więc idziemy na Jasia. Okej, dobra, arenka już wystartowała. Jestem w jakimś dziwnym skinie, nie wiem, o co chodzi. Ale okej, dobra, wszystko tutaj sobie bierzemy. Zakłada nam się to? Niestety nie. No i możecie też zadawać pytania w komentarzach. Widzę, że tam zawsze parę komentarzy to są jakieś pytania. Szymek, coś tam, coś tam. Ale jednak większość to są normalne komentarze, nie? Więc możecie pisać te komentarze, na pewno będziecie na odcinku, bo pewnie niewielu jest was, którzy teraz dotrwali do tego momentu, albo dotrwaliście. Może być was sporo, nie wiem, nie wiem. Doskoczyłem! <laughs> A powiedziałem, nie, przed nagraniem, będę miał szacunek do tego serwera, że będzie, jak nie będzie działać, nie? I też dużo z was w komentarzach pisało: ej Szymek, weź znajdź mi serwer, bo tu nie działa, bo tam nie działa, mój ulubiony serwer nie działa, nie mogę se hatować, cheatować. No i patrz to, nic nie działa, na pewno nie działa, no proszę, sprawdź. Nie dam się sfrajerzyć, nie dam, dobra, spadł. Dobra, dobra, zostaw mnie, gościu. Musimy mieć lepszy miecz, bo klepacie z tym... Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Trzeba go szybko dojechać, bo zaraz wyciągnie miecz. Wiedziałem. Jest, dobra, nice. Wygrałem. Wygrałem, tak? Wygrałem? Okej, dobra, jestem już na Craft Games. Na Craft Games, no. Kolejny polski serwer, może tutaj się polepszyło. Okej, ale to jest najważniejsze, że tutaj działa long jump, bo również pisaliście, bo naprawdę dużo komentarzy ostatnio piszecie, że tutaj nie działa, tutaj nie działa, tutaj nie działa, więc musiałem zrobić taki w końcu taki film. Czy działa tu long jump? No i chyba macie rację. Co to było? <laughs> Czy ktoś to widział? Ajajaj, zdedałem, zostałem zabity. I teraz jest dylemat, czy iść na jeszcze jedną arenkę i sprawdzić, czy nie. Myślę, że nie ma sensu, bo widzieliście, jak to blokowało, więc to już jest na tyle. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, dzwonkujcie też, żebyście tam, wiecie, dostawiali powiadomienia. To wszystko, siema!
Drifting away. It's not right, but the night is calling, the night's calling me. Fight on my city drifting away, away.